Zakończyłem rok i otwieram rok. No co to za praca. Chris Roberts podzielił się kilkoma ciekawostkami na temat Star Citizena, w tym faktem, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku do gry zalogowało się ponad milion użytkowników, a w grze miesięcznie średnio bawi się około dwustu czterdziestu tysięcy graczy. Ten rok przyniesie za to aktualizację trzy osiemnaście, dzięki której między innymi pozostawione wraki, ciała czy przedmioty nie znikną po czasie, ale zostaną na zawsze w świecie gry. Konkretnej daty tej aktualizacji jak nie było, tak nie ma. Najsłodsza demoniczna owieczka doczeka się nowego patcha z zawartością, dzięki któremu każdy typ uzbrojenia otrzyma nowy ciężki atak, przerobione zostaną starcia z bossami, no a poza tym pojawi się trochę zmian w temacie dostępności i poziomów trudności. Konkretnej daty jeszcze nie ma, ale jeśli ciekawi Was Cult of the Lamb, no to akurat znajduje się na przecenie w ramach Steam Winter Sale. Twórcy Payday trzy podzielili się teaserem i informacją, że gra pojawi się w tym roku na pecetach i konsolach. Akcja gry ma toczyć się w Nowym Jorku, a gracze wcielą się w czwórkę bohaterów znanych z poprzednich części serii. Za produkcję odpowiada Starbreeze Studio, a ja jestem przekonany, że pan Mateusz już przebiera rękami na premierę Paydaya trzy.
Jeden człowiek odmienił losy wielu setek.
Oficjalne konto Gothica na Twitterze puściło dość zaskakującego tweeta. Widać na nim Gothica dwa odpalonego na Switchu. Z jednej strony nie mamy żadnych konkretnych informacji na temat nadchodzących portów, a z drugiej dwudziestego czwartego stycznia na Switcha, P S cztery i Xbox One trafi konwersja pierwszego Risena. Jak się to ma do aktualnie powstającego remake'u pierwszego Gothica, można tylko zgadywać.
Blood in the baptismal font, and pastors gone missing.
Niedawno pojawiła się informacja, jakoby Redfall miał pojawić się w marcu tego roku. Teraz to samo źródło twierdzi, że grę przesunięto wewnętrznie o około sześć tygodni, co miałoby oznaczać premierę gdzieś na początku maja. Jak będzie naprawdę i w jaki sposób wpłynie to również na planowaną premierę Starfielda, czas pokaże. Póki co ani Bethesda, ani Arkane Studios nie pokusiły się o konkretne daty po uprzednim przesunięciu.
Ah, shit.
No i tyle na dzisiaj. Trzymajcie się w zdrowiu i bardzo miłego tygodnia wam życzę.